W ponurych, niemal żałobnych nastrojach, jakie zapanowały w Barcelonie po przegranym w niedzielę El Clasico, pojawił się wreszcie jeden, ale za to jakże potężny, promyk nadziei. Kibice Dumy Katalonii nie mają ostatnio wielu powodów do radości. Porażka jeden dwa z odwiecznym rywalem, Realem Madryt, była bolesna, obnażyła problemy zespołu Hansiego Flicka i sprawiła, że sytuacja w tabeli znów stała się trudna. W momencie, gdy atmosfera w stolicy Katalonii stała się tak gęsta, w poniedziałkowym słońcu, na boisku treningowym Ciutat Esportiva Joan Gamper, pojawił się widok, na który wszyscy czekali z absolutnym utęsknieniem. Na murawie, po raz pierwszy od tygodni, zameldował się Robert Lewandowski. To powrót, który niesie ze sobą tyle samo nadziei, co nerwowego oczekiwania i strachu przed powtórką z koszmaru. Jak poinformował doskonale zorientowany w sprawach klubu dziennikarz Carlos Manfert z katalońskiego Sportu, polski napastnik, po kilkutygodniowej, przymusowej przerwie, pojawił się na poniedziałkowym treningu drużyny. Przypomnijmy, że kapitan reprezentacji Polski doznał urazu mięśnia dwugłowego uda podczas październikowego zgrupowania kadry w meczu z Litwą. Jego absencja, zwłaszcza w obliczu porażek z P S G i Sewillą, była dla Hansiego Flicka gigantycznym problemem. Teraz jednak Lewandowski wraca do formy, a sztab medyczny ma konkretny plan. Zakłada on, że Polak będzie w pełni gotowy do gry i znajdzie się w kadrze już na najbliższe spotkanie ligowe Barcelony przeciwko Elche, które zaplanowano na drugiego listopada. Wydaje się więc, że koszmar związany z jego absencją powoli dobiega końca. To absolutnie kluczowa wiadomość dla Hansiego Flicka, którego ofensywa, mimo przebłysków Rashforda czy Torresa, wciąż nie ma nominalnej, światowej klasy dziewiątki. Lewandowski, ze swoim doświadczeniem i instynktem, jest po prostu niezastąpiony, co pokazały ostatnie, bolesne mecze. Jednak ta znakomita, napawająca optymizmem wiadomość musi być przyjmowana z ogromną, niemal przesadną ostrożnością. I nikt w biurach na Camp Nou nie zamierza cieszyć się zbyt wcześnie. Powód? W zeszłym tygodniu w klubie przeżywano bliźniaczo podobną sytuację, która zakończyła się absolutną katastrofą i wywołała wściekłość w gabinetach dyrektorskich. Chodzi oczywiście o przypadek Raphinhi. Brazylijczyk, podobnie jak teraz Lewandowski, miał być gotowy do gry na niedzielne El Clasico. Wrócił do treningów po kontuzji, kibice odetchnęli z ulgą, a sztab medyczny dawał zielone światło na jego powrót do kadry meczowej. Niestety, zaledwie na kilka dni przed spotkaniem, Raphinha na jednym z treningów poczuł ból w tym samym miejscu. Diagnoza była druzgocąca, nawrót kontuzji. Oznacza to, że skrzydłowy prawdopodobnie będzie pauzował przez kolejny miesiąc, omijając nie tylko klasyk, ale i kolejne, kluczowe starcia. Ten scenariusz mrozi krew w żyłach wszystkich w klubie i każe dmuchać na zimne w przypadku Lewandowskiego.
Sztab medyczny Barcelony jest pod gigantyczną presją. Jeden fałszywy ruch, jeden zbyt wczesny powrót może oznaczać dla Polaka to samo, co dla Brazylijczyka kolejny miesiąc w gabinetach fizjoterapeutów, a nie na boisku. Tym bardziej, że w przypadku Roberta Lewandowskiego nie mówimy już o przypadkowym, jednorazowym pechu. Mówimy o niepokojącej, powtarzającej się tendencji. Dla trzydziestosiedmioletniego napastnika jest to już trzeci uraz mięśniowy w ciągu ostatnich, zaledwie sześciu miesięcy i jednocześnie drugi w tym sezonie. To jest alarmujący, niezwykle niepokojący sygnał, który pokazuje, jak bardzo eksploatowany i wrażliwy staje się organizm kapitana reprezentacji Polski. Wszyscy pamiętamy, jak problemy zdrowotne utrudniły mu początek przygotowań do sezonu, co później przełożyło się na konieczność rotacji i oddanie miejsca w składzie Ferranowi Torresowi. Teraz historia się powtarza. W wieku trzydziestu siedmiu lat urazy mięśniowe to zupełnie inna historia niż u dwudziestolatka. Regeneracja jest wolniejsza, proces powrotu do pełnej sprawności dłuższy, a ryzyko nawrotu kontuzji, czego tak panicznie boi się teraz sztab Flicka, wzrasta wykładniczo. Właśnie ten aspekt, ta rosnąca podatność na kontuzję, jest głównym powodem, dla którego hiszpańskie media od tygodni spekulują na temat jego przyszłości i niechęci klubu do przedłużenia wygasającego kontraktu. Liczby Lewandowskiego, gdy jest na boisku, wciąż się bronią. W obecnych rozgrywkach ligowych strzelił cztery gole w dziewięciu meczach, spędzając na murawie łącznie zaledwie czterysta trzydzieści jeden minut. To pokazuje, że jego instynkt strzelecki jest wciąż na najwyższym poziomie. Problemem nie jest to, jak gra, ale czy w ogóle jest w stanie grać regularnie. Z perspektywy klubu, który płaci mu gigantyczną pensję, staje się on aktywem coraz bardziej ryzykownym i nieprzewidywalnym. Każdy kolejny uraz mięśniowy tylko potęguje te obawy i osłabia jego pozycję negocjacyjną w rozmowach o ewentualnej przyszłości w stolicy Katalonii. Powrót Roberta Lewandowskiego do treningów to nie jest tylko fantastyczna wiadomość dla Barcelony. To jest być może jeszcze ważniejsza informacja dla reprezentacji Polski i selekcjonera Jana Urbana. Jego powrót do gry w najbliższy weekend byłby równoznaczny z tym, że będzie on do dyspozycji selekcjonera na kluczowe, absolutnie decydujące, listopadowe mecze eliminacji do Mistrzostw Świata. Biało-czerwoni zmierzą się wówczas z Holandią i Maltą, a stawką jest przypieczętowanie awansu do marcowych baraży. W obliczu tej walki obecność kapitana jest absolutnie fundamentalna, nie tylko ze względu na jego niepodważalne umiejętności strzeleckie, ale przede wszystkim ze względu na jego gigantyczny wpływ na mentalność, spokój i pewność siebie całej, młodej drużyny. To stwarza jednak dodatkową, niezwykle skomplikowaną presję. Zarówno Hansi Flick, jak i Jan Urban będą w najbliższych dniach nerwowo zerkać na telefon.
Czy Lewandowski będzie gotowy na Elche? A jeśli zagra, czy nie narazi się na ryzyko, które wykluczy go ze zgrupowania kadry? Albo, w drugą stronę, czy grając na sto procent dla reprezentacji w listopadzie, nie narazi się na kolejny uraz, który rozwścieczy władze Barcelony? To jest klasyczny konflikt interesów na linii klub-kadra, a sam zawodnik znajduje się w niezwykle trudnym położeniu. Widok Roberta Lewandowskiego biegnącego po trawie w poniedziałkowy poranek to bez wątpienia najlepsza wiadomość, jaka mogła spotkać kibiców Barcelony po bolesnej porażce w El Clasico. To zastrzyk nadziei dla klubu i lina ratunkowa dla reprezentacji Polski. Ale ten optymizm jest niezwykle kruchy. Cień nawrotu kontuzji Rafinhi wisi nad szatnią Blaugrany jak mroczne widmo. To nie jest triumfalny powrót. To jest ostrożne, nerwowe i pełne napięcia stąpanie po bardzo cienkim lodzie. Najbliższe dni treningowe będą teraz kluczowe. To one, a nie sam mecz z Elche, dadzą nam odpowiedź na pytanie, czy ten powrót jest trwały, czy to tylko kolejna, fałszywa nadzieja. Zarówno Barcelona, jak i cała Polska wstrzymują oddech.